Jak już wiadomo było, że, że będzie delegacja rządowa, spotkaliśmy się w dyrekcji z przedstawicielami B O R-u i było powiedziane, no, że przedstawiciele B O R-u muszą być, nie? Bo taki jest ogólny przepis, bo myśmy chcieli, że my przejmujemy i od bramy, no byliśmy troszeczkę może naiwni, że my przejmujemy i, i od bramy my y, prowadzimy i robimy wszystko, żeby, żeby zachować bezpieczeństwo. No powiedzieli, że to nie wchodzi w grę, albo się godzimy, albo nie. No więc my oczywiście po, po krótkiej naradzie w, w M K Z-cie doszło do tego, że tak, że oni wchodzą też razem z delegacją rządową. Różne takie informacje dochodziły, że, że mogą być prowokacje, że na przykład ktoś z nożem rzuci na Jagielskiego i, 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 i wtedy oni będą mieli pretekst, żeby nas roz, roz, rozwalić. I wtedy zapadła decyzja, że jak przyjedzie delegacja rządowa, żeby się nikt nie ważył gwizdać, no, pluć czy tam głośno, głośno krzyczeć. No i efekt przerósł nasze oczekiwania też, bo, bo w tym momencie po przejściu delegacji rządowej, kiedy naprawdę posłuchano nas wszyscy i przed bramą, może mniej, ale już za bramą, posłuchano, że nie było żadnego gwizdu, żadnego jakiegoś tam niecenzuralnego słowa i innych takich rzeczy. I w zasadzie ta delegacja rządowa przeszła do środka, to przez pierwsze dwadzieścia minut oni w ogóle nie mogli dojść do siebie. Proszono nas, żeby w tym małym pomieszczeniu sal-, salki B H P, żeby tam żeśmy im dali herbaty trochę. I ten taki był przedstawiciel Komitetu Centralnego, mówi, no dlaczego wy dla nas jesteście tacy niedobrzy? Nie? A my mówimy, no nie, no przecież weszliście, nikt na was nie gwizdał, nikt na was nie, żadnym złym słowem nic nie powiedział. No ale takie przyjęcie, myśmy myśleli, że no przecież ludzie są, to jest społeczeństwo socjalistyczne i tak dalej, nie? Ja mówię, wie pan, no tak was przyjęto, nie? I mnie się wydaje, że To, że tak się stało, to też później było efektem tego, że oni zrozumieli, że my jesteśmy jak gdyby w jakiś sposób zdeterminowani, albo tak to odebrali w ten sposób. No i następne wejście delegacji rządowej to właśnie prosili, że oni, znaczy pan premier Jagielski powiedział wprost, że jeżeli on ma wejść i przejść się tak jak poprzednim razem, to on, on rezygnuje, on nie, nie wejdzie.